I odcinek trzeci. Niestety, ale zapomniałem GoPro. Więc trzeba będzie nagrywać telefonem. Już tutaj trochę wybijałem. Jeszcze troszkę i wyjdzie. I będziemy montować nowe. Tak wygląda już oczyszczone. Wszystko. GoPro, gdzie jesteś, kurde. Mhm. Nowe versus stare. Elegancko. I mam taki plan, żeby wziąć i tutaj lewarkiem je powciskać. Zobaczymy, czy się uda. Myślę, że będzie dobrze, nie? Jestem ciekawy. Okej. Siedzi, siedzi.
Siedzi.
Pięknie. Co robimy?
Poszło. Koniec.
Elegancko. Dobra.
Bez lewarku.
A więc to wszystko jest. Pięknie podochodziło. Teraz będziemy montować tuleje. Nowe tuleje. Są jakie są, ale takie będziemy montować.
Już?
Mm. Jest po robocie. I wszystko się udało. Sworzeń siedzi na swoim miejscu. Części nowe, wszystko jest. Jeszcze tylko tutaj zamontuję ten sworzeń. Będę czekał na nową tulejkę, jak przyjdzie z Wrocławia. No i co? No i no teraz na pewno byłoby trochę prościej, więcej wiemy. Żeby, no kurde, no co mnie ukrywać, bałem się odjechać. Tak dupą i tak dalej. A teraz to bym zablokował, dupą odjechał, nie trzeba byłoby nic tak ręcznie, nie? I tak samo z wjazdem bym wjechał. Bo później wjechaliśmy, bo już nie mogliśmy wsadzić jakby całego tego.
Tutaj, no jest na tym poziomem tutaj sworzniu. On jest, o, tam ogo widzicie? Też jest luz. No jest luz, nie ma co ukrywać, bo jest, też jest do wymiany. Mam go kupionego, ale jak mówię, to wszystko zimą. Teraz mam tam trochę roboty do ogarnięcia, więc teraz maszyna jest potrzebna. Mm. <laughs> No ale udało się, nie? Udało się. No też lżej było, bo tuleje same wypadły, <laughs> co by nie ukrywać, tak byłaby może walka z tulejami. Nigdy nie, wybi- nie wybijaliśmy tak tulei, przynajmniej ja nie wybijałem. Mm, I tyle, nie? Szkoda, że co? Yy, że nie zabrałem kamery. A mówię, nie biorę, bo dzisiaj miała być burza, miało lać i tak dalej. A pogoda była spoko. I wszystko telefonem, i dlatego odcinek nie wiem, czy będzie taki super. Super, tamte ciekawe, tamte też nie były na pewno super. Ale no ciężko kręcić telefonem takie ujęcia. A tak, wrzucam GoPro na głowę, to jakoś ze statywem próbowałem, ale to jest dupa. A tak wrzucam GoPro na głowę i jazda, nie? Najważniejsze, że udało się i do zobaczenia w następnym odcinku, jak będę wymieniał właśnie tuleje. Będę wymieniał tuleje tutaj na tym właśnie siłowniku skrętu. I jeszcze dwie części będę wymieniał, ale na razie o tym nie wspominam. Przyjdą, będę montował, demontował. Niech będzie trochę ciekawości, o tak opowiem. Dobra, dzięki za dzięki za, za pomoc też na Facebooku, jak pisałem. Tam było odzewu, parę komentarzy, ale to kurde, każdy komentarz na wagę złota, jeżeli człowiek nie robi nigdy przy tym, nie? I tak dalej na YouTubie też tam dzięki za komentarz. Przynajmniej jeden był. Ale zawsze, kurczę, fajnie jak ktoś napisze. I zawsze coś, nie? Zawsze coś pomoże. Więc dzięki wielkie, ja to składam i do usłyszenia.